Akacjowa trzydzieści osiem odcinek trzysta dwadzieścia siedem. Cayetana chce się targnąć na swoje życie. Teresa odrzuca propozycję Maura. Przed nami trzysta dwadzieścia siedem. Odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Cayetana jest bliska popełnienia samobójstwa, lecz ratuje ją Ursula. Teresa odrzuca propozycję Maura, zaś Fabiana podejmuje ważną decyzję. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w trzysta dwadzieścia siedem. Odcinku Akacjowej trzydzieści osiem. Cayetana jest bliska popełnienia samobójstwa, lecz ratuje ją Ursula. Maximiliano dostaje anonim z pogróżkami, ma wycofać swoje oskarżenia przeciwko fałszywym lekarzom. Teresa odrzuca propozycję Maura, by wspólnie działali przeciwko Cayetanie. Fabiana postanawia wyjechać daleko i prosi Trini o małą pożyczkę. Wiktor wyładowuje swoją frustrację na Doni Susanie i zarzuca jej, iż jest winna jego zerwania z Marią Luizą. Jest rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Justo, bogaty, zły i agresywny mąż, wraca nocą do domu i usiłuje zgwałcić żonę, Carmen, która jest w zaawansowanej ciąży. Ta, w odruchu samoobrony, uderza go twardym narzędziem w głowę i jest pewna, że go zabiła. Ucieka z domu wraz ze swoją matką, Teresą, zabierając Justo cenny zegarek, złoty łańcuszek, obrączkę i trochę pieniędzy. Wywożą ciało Justa i zagrzebują je płytko w lesie. W trakcie ucieczki Carmen rodzi dziewczynkę, którą nazywa Inocencją. Inocencja to po polsku niewinność. Jej matka decyduje, że małą trzeba zostawić w przyklasztornym przytułku. Carmen przysięga sobie, że po nią wróci. Jadą pociągiem do miasta, gdzie przebywa brat Carmen, Pablo. Carmen krwawi i jest umierająca. Pablo sprowadza lekarza, Germana, który ratuje jej życie. Najwyraźniej lekarz zaczyna się też nią interesować jako mężczyzna. Pablo decyduje, że matka i siostra muszą zmienić imiona i odtąd przybierają imiona Guadalupe i Manuela.